Witamy Was dzisiaj w Akademii Mody. Mamy dzisiaj wyjątkową lekcję dla Was o odszyciu dekoltu w kopertowej sukience. Bardzo dużo nas pytacie, ostatnio coraz więcej właśnie pytań, jak odszyć dekolt w sukience, w kopertówce, że macie z tym problemy, że się rozciąga, że odstaje, że powstają jakieś fale. Tutaj pokażemy Wam najprostszą metodę odszycia dekoltu w kopertowej sukience. Wstawiliśmy tutaj dla manekina większą tą pierś, tak, żeby było to widoczne, tak, że tutaj nic nie odstaje, że to faktycznie przylega i że to tak ma być, że chcecie właśnie w ten sposób to uszyć. I pokażę Wam, jak odszyć właśnie dekolt tak, żeby Wam nic nie odstawało, fajnie wyglądało przy pomocy skośnej tasiemki z tej samej tkaniny. Także zapraszam na lekcję. Zaczynamy. Mamy już skrojony tutaj dekolt, tak, do tej naszej sukienki. Zobaczcie, teraz ja próbuję ułożyć ten dekolt tutaj na manekinie. Oczywiście manekin ma małą pierś, tutaj doczepiona jest, żeby pokazać w ogóle, jak to wygląda, jak układa się nam taki dekolt, póki jeszcze jest nieodszyty na dużym biuście, tak? Ja sobie tutaj przypinam jedną stronę i drugą w talii, bo tutaj będzie później wiązanie w ten sposób. O tak. I zobaczcie, jak zawsze problem jest ten sam. Ten moment jest mocno, mocno rozciągnięty, tak? I to nie jest błąd wasz, że coś źle skrojone. Chodzi o to, że w tym momencie na tkaninie powstaje ten skos i ta część, która idzie na skos, nam się rozciąga. I w zależności z jakiej tkaniny szyjemy tą sukienkę, później właśnie są problemy, że tutaj nam faluje, jak próbujemy później obszyć ten dekolt, to nam tutaj odstaje. Dlatego chciałam Wam pokazać taką najprostszą metodę właśnie odszycia takiego dekoltu. Mam nadzieję, że Wam to się przyda. Może macie tam jakiś swój, sposobów jest dużo, tak bym powiedziała. Ale dzisiaj pokażę Wam ten taki, uważam, że jest prosty. Zobaczcie, ten dekolt, który jest wykrojony, ja maszyną ustawiłam sobie maszynę na najszerszy ścieg. Tak, ja tutaj mam na przemysłówce to mam piątkę, u Was na tych domowych maszynach tam czwórkę, może ktoś posiada piątkę, szóstkę. W każdym razie ustawiamy na najszerszy ścieg prosty ścieg do szycia, tak? I odszywamy. Odszywamy, słuchajcie, robimy po prostu taki ścieg z jednej strony i z drugiej strony. Pamiętamy, szyjemy od dołu do góry, tak? Z jednej strony i z drugiej strony i kończymy to na szwie tutaj przy ramieniu, tak? I zobaczcie, co ja robię. Teraz w tym momencie łapię tą nitkę, którą przyszywałam sobie ten dekolt i zaczynam powoli tak jakby ściągać. O, z jednej strony, tak? Możecie tak, tą nitkę sobie później zawiązać w supełek, żeby Wam się już ta nitka nie wyciągała się. O, ja sobie tu zawiązałam. I teraz tak samo, o, tutaj mam tą nitkę, tak? Zaczynam ciągnąć z drugiej strony. Teraz tylko wepnę z powrotem. I zobaczcie, zbierając na tą nitkę, tak, układam sobie na tym biuście, tak, w zależności, każdy ma inną formę biustu, tak, ktoś ma wyżej, ktoś ma niżej, w zależności też od stanika, prawda? I w tym momencie, zobaczcie, to zaczyna mi się układać, tak, zaczyna mi się, nie może być mocnego też namarszczenia, bo to musi być cały czas zachowana ta linia naszej tkaniny, prawda? No ale w tym momencie już widzimy, tak, że nam się tutaj zaczyna fajnie przylegać do naszego biustu i tak samo ściągnę później tą drugą część. O, widzicie? I teraz tak, jak już sobie to naciągnęłam tak, jak mi powinno leżeć, tak? Właśnie w ten sposób, ja sobie później biorę tą nitkę i po prostu zawiązuję, tak? Zawiązuję sobie w tym miejscu, gdzie jest koniec tej nitki, żeby wiedzieć, że taka długość mojego dekoltu o, mam. O, i sobie te nitki tak rozkładam. Oczywiście później ja to sobie jeszcze przyprasuję, tak? Uprasuję sobie, żeby nie było gdzieś tam tych falbanek po linii prostej. I teraz zobaczcie, tą stronę już mam, tak jak powinnam mieć, tak? I teraz zrobię identycznie tą drugą stronę, tak? Wezmę sobie znowu tą nitkę i pociągnę sobie.
Widzimy, tak, że ten... O, pamiętamy, żeby żadnych fal tutaj nam później nie powstawało. To musi być ściągnięte, ale cały czas ten materiał musi zachować tą linię prostą. Nigdzie nie być przyciągnięty. Nie może być przyciągnięty. O, tak. No i modelujemy sobie ten dekolt. Zobaczcie. O, widzicie? I tak samo zawiązuję sobie jedną stronę i drugą stronę tej nitki i przeprasując tą część, żeby było płasko, już dalej będziemy odszywać to na maszynie. A ta nitka pomocnicza na razie zostaje właśnie po to, żeby nam ona nam wspomoże po prostu odszycie naszego tego dekoltu. No i teraz wracamy do maszyny. Tutaj ściągnięty już ten dekolt z manekina, tak? I zobaczcie, jak to wygląda, jak się ułoży na płasko. Tutaj układamy w miarę tak, żeby to nam się ułożyło. I popatrzcie, jest taka fala, tak? Żeby ona zniknęła, musimy po prostu żelazkiem jakby z góry przyłożyć. Popatrzcie, to wszystko od razu znika. Widzicie? Jest płaska powierzchnia. Prasujemy jedną stronę, tak? I później tak samo robimy z drugiej strony. Patrzcie, to jest... Znowu układam sobie ten dekolt cały. Tak, żeby nic nie rozciągnąć. Nitka nam tutaj już wszystko trzyma, ale mamy też kierować się właśnie. O. I tak, to samo. Z góry. Nic nie jeździmy, tylko z góry przykładamy sobie. No i teraz jak już jest przyprasowane, będziemy już przeszywać Taśmę do dekoltu. Żeby podszyć nasz dekolt, potrzebujemy wykroić z tej samej tkaniny taki pasek, tak? W zależności ile macie materiału, mi starczyło powiedzmy, że z dwóch kawałków, które są poszywane. Kroimy w ten sposób, że układamy to materiał po skosie, tak? I kroimy te paski po skosie. Nie wiem, ja będę podszywała trochę grubszą taśmą, dlatego wykroiłam sobie 5 cm szeroką, a długość już tam ile mi wyjdzie, tak? Łączymy te po prostu kawałki. Wiecie, jak łączymy skosy, tak? Że zawsze jest po tej linii prostej, tak jak idzie nitka, tak? Prosta w tkaninie. Układamy właśnie w ten sposób. Zaszywamy, później rozprasowujemy, no i wychodzi nam jak najdłuższy taki kawałek ze skosa. Popatrzcie, bo to się rozciąga, prawda? I teraz ten pasek ja biorę, kładę pod żelazko, słuchajcie, i tak sobie lekko to rozciągając nawet, o, prasuję. Znowu prasuję w ten sposób, że staram się jak najmniej jeździć po tym materiale, bardziej z góry po prostu jako pras przykładać. I cały ten pasek sobie prasujemy. Taki pasek mamy przygotowany do odszycia naszego dekoltu. No i już teraz już na pewno możemy iść do maszyny i będziemy przyszywać. Zobaczcie, przykładamy tą taśmę, tak, tym brzegiem, prawa do prawej, o, w ten sposób. I teraz tak, w zależności jak tam sobie będziecie przyszywać tą taśmę, wcale nie przejmujcie się tą nitką, bo ją później tak wyciągniemy. Ona jest jakby tylko dlatego, żeby nam wspomagać, utrzymać po prostu kształt naszego dekoltu, tak? Także tutaj jakby ta nitka dla nas w ogóle nie jest ważna, bo później ją wyciągamy. I teraz układamy, nic nie naciągamy, tylko staramy się tą taśmę ułożyć w kształcie właśnie naszego dekoltu, tak? Także najlepiej sobie przyfastrygować, ja będę leniwa i od razu będę przyszywać, a wy najlepiej, że najpierw sobie ułożyć tak na płasko ładnie, tak? I popatrzcie, bo ona zaczyna, przez to, że jest plastyczna, ona nam zaczyna układać się według naszego dekoltu, tak? O, w ten sposób. I sobie układamy w ten sposób, fastrygujemy i dopiero przyszywamy. Zaczynamy.
Też zauważyliście, że szyję od dołu, tak? Nie od góry, od szyi, tylko od dołu, bo zawsze nam tkanina lepiej pracuje, jak szyjemy od dołu po skosie, niż od góry. I przyszywamy. Cały czas przykładam i tak jakby ją trochę wdaję, tak, żeby ona po prostu przyjmowała właśnie kształt. I w ten sposób przyszyję aż do środka tutaj szyi, tak, do tyłu. Dojedziemy i na tym skończymy. Jeżeli Wam gdzieś tam ta nitka się przesuwa, tak, ten dekolt tam od spodu rusza się, to staramy się tymi palcami to wszystko sobie poukładać, dlatego wolę, żebyście wszyscy to przyfastrygowali, bo to, tak jak mówię, fastryga robi cuda, a palce niekoniecznie, gdzieś tam może nam coś się przesunąć i później nie wychodzi tak ładnie, jakbyśmy sobie chcieli. No i tutaj już dochodzę do tylnej części i zatrzymuję sobie maszynę. I teraz zaczynamy drugą stronę. Zobaczcie, ja to odwróciłam na drugą stronę, tak? Ale pamiętajcie, że wy macie przyfastrygowane. Ja sobie tutaj to przyczepiłam szpilkami. Jak już macie przyfastrygowane, to już tak jakby macie mniej do pilnowania. I znowu od dołu w górę przyszywam, bo jak pojedziecie po całości, to może wam tam powstać jakieś przesunięcie i tak dalej. Jak robimy to symetrycznie z dwóch stron, to zawsze identycznie później wychodzi. No i szyję teraz po tą drugą część naszego dekoltu. Lewą, prawą.
Zobaczcie. To się nazywa właśnie, jak się nie fastryguje. Ja muszę wszystkiego dopilnować, tak, żeby wszystko mi tutaj pasowało. Wszystkie moje. Bo jak będziecie miały pofastrygowane, to takich problemów jak u mnie teraz nie będzie. Będzie wszystko leżało tak, jak sobie przyfastrygujecie. No. Teraz jak już mamy przyszyte tą taśmę, zobaczcie, jak ja sobie wywracam tu, tutaj od czasu do czasu pojawia mi się ta nitka, tak? Ale tak jak mówię, nie przejmować się tym, bo ją po prostu wyciągniemy. W tej chwili bardziej nas interesuje właśnie ta strona. Jeżeli Wam jest tutaj dosyć dużo zostało, to można to ściąć, tak? Że wziąć sobie po prostu nożyczki i te momenty, które tam gdzieś Wam wystają, spokojnie możecie sobie to uciąć. I teraz zobaczcie, ja składam w ten sposób, że ta skośna moja taśma razem z tym odszyciem, popatrzcie, wkładam pod maszynę i bukuję, tak? To znaczy, że milimetr od mojego łączenia tych dwóch części, przy czym te wszystkie części, tak jakby też widzicie, te trzy razy ten materiał, on jest po stronie naszej skośnej taśmy, tak? Zobaczcie, wszystkie te trzy warstwy, sukienka plus dwie warstwy tej naszej taśmy, jest cały czas jakby pod tasiemką. I teraz wzdłuż szwu na milimetr od brzegu, tak? Przyszywamy to. Staramy się też to cały czas utrzymywać ten kształt naszego dekoltu, tak? O, zobaczcie, cały czas odciągam i sprawdzam, żeby te wszystkie szwy były właśnie po stronie taśmy.
I teraz tak, jak mamy już to przyszyte, tak, tu przybukowane, zobaczcie, jak ja wywrócę na lewą stronę, tutaj mamy tą część tej tkaniny, tak? Zobaczcie, bo będzie przyszyte w ten sposób, że wywrócimy to pod spód, o tak, w ten sposób, tak? I to będzie po lewej stronie, o. Jeżeli Wam nic nie wychodzi od spodu, to możecie tam to wszystko zostawić w środku. Jeżeli gdzieś Wam wychodzą, to możecie to podciąć, tak? Możecie po prostu tu jakby ten materiał tutaj w środku, który tu mamy, o tak, wziąć sobie po prostu ściąć, tak, żeby to było tutaj krócej i Wam nie wystawało. I w momencie na przykład tutaj, gdzie tu jest taki zakręt z tyłu, tak, jak macie tutaj przy szyi, jeżeli dosyć i widzicie, że Wam się trochę tam ciągnie, to co trzeba zrobić? Znowu pamiętajcie o tych nacinkach tutaj, popatrzcie, po tej stronie tutaj albo robimy nacinki w ten sposób, tak, żeby to po prostu tu pracowało nam, o, widzicie? To wtedy Wam nie będzie to ciągnąć, o. Lub po prostu bierzemy i jakby mocniej tutaj tą tkaninę wycinamy, ale nacinki, powiem Wam, że zrobią dużo roboty, tak? Przy właśnie rozciąganiu tej tkaniny i wywracaniu, żeby Wam tutaj nie ciągnęło. No i teraz już mamy to przyszyte i teraz idę na żelazko, żeby to przyprasować. I teraz tak, mamy przyszytą tą część, tak, to co Wam mówiłam, przybukowane. I teraz bardzo nam ważne, dobrze to ułożyć i przyprasować, tak jak jest forma naszego dekoltu, tak? O, muszę to wywrócić w ten sposób, o tak, ułożyć, tak, i żelazkiem o, w ten sposób sobie przyprasować. Układamy. Zobaczcie, w kształcie naszego dekoltu, tak? Nie naciągamy, nic nie prostujemy. Tak jak nasz dekolt układa się, w ten sam sposób układamy taśmę i przykładamy żelazko. Tkanina jest ze skosa, nasza taśma, i ona się ułoży, ona się dostosuje do naszego dekoltu. Widzicie to, prawda? O, to wszystko leży tak, jak powinno być. I w momencie, kiedy sobie tak wyprasujemy, to fajnie by było od razu też przyfastrygować, tak, żeby tu później nam się nic już nie przesunęło, bo można, słuchajcie, to zrobić w ten sposób, że Znowu przeszyć maszyną i po prawej stronie będziemy tu miały stybnówkę lub podszyć to ręcznie, tak? Delikatnym ściegiem. Ja będę to robiła właśnie ręcznie, dlatego ja Wam pokażę, jakim ściegiem to można zrobić, tak żeby go po prostu nie było widać z tej strony. A jeżeli komuś nie przeszkadza, no to może po prostu tą stybnówkę mieć na prawej stronie, tak? No i tak robimy do końca. Układamy cały czas ten dekolt, o tak, to jest przy szyi, tak, z tyłu. Zobaczcie, o, znowu układam o tak, tak jak idzie. I ja sobie tutaj biorę szpilki, przypinam sobie kawałkami, żeby było wygodniej. O, zobaczcie, tutaj największy na przykład nam jest taka ta część, tak? O, to możecie sobie wspomóc, bo wiadomo, mamy tylko dwie dłonie i ciężko nam. Popatrzcie, ja sobie tutaj przymocowałam, szpilki mi tutaj pomagają, a taśma nam układa się według naszego wycięcia, tak? Zobaczcie, pięknie, tak jak powinno być. Ja sobie to od razu szpilkami sobie to przypinam. I następna strona. Robimy to dalej. Znowu układamy i przykładamy żelazko. I teraz zobaczcie, tu już jest wyprasowana. I potem jak sobie wyprasujecie, to tak jak mówię, najlepiej sobie przyfastrygować, żeby ten kształt nam się utrzymał. I wtedy jak jest fastryga, to możecie sobie albo nałożyć sobie tutaj stybnówkę po tej stronie i wtedy macie tutaj stybnówkę. Jeżeli ktoś tego nie lubi, tak jak ja, to po prostu podszywam to ręcznie. W jaki sposób to robię? Bierzemy tak igłę z nitką w kolorze tkaniny. Nitka ma być pojedyncza.
I tutaj Wam na kawałku po prostu pokażę. Robimy w ten sposób, że tak jakby, nie wiem jak to, powiedzmy, że to od ramienia, tak, sobie tutaj zamocuję tą nitkę. I zobaczcie, ja sobie załapuję tak jakby brzeg naszej tasiemki i dwie niteczki blisko, blisko na sukience, tak? I znowu załapuję brzeg naszej taśmy i dwie niteczki w stronę sukienki. I powiedzmy co 7 mm do centymetra sobie po prostu to przyszyłem. Ale tak, nitka nie jest w ogóle mocno naciągana, tak, że ten, zobaczcie, tutaj jak tak złapię, widzicie, jest ten luz. O, tak? Po prawej stronie, zobaczcie, nic nie widać, a po lewej fajnie to wygląda, bo nie ma stybnówek. Tak. I znowu załapuję sobie na sukience dwie nitki i na tasiemce. Mam nadzieję, że jest to widoczne. No i teraz już jak jest odszyte, tak, ręcznie podszyte tutaj, popatrzcie, to wygląda o w ten sposób, tak? I zostaje już powiedzmy tam dalej szyć tą sukienkę. Skupiliśmy się bardziej na dekolcie. Jedyną rzecz, którą jeszcze chciałam Wam powiedzieć o takich cięższych tkaninach, że może być tak, że w momencie, kiedy podszywamy ręcznie, te jednak niteczki, które tutaj zaczepiamy, tak, mogą być lekko widoczne. Jeżeli Wam to przeszkadza, to wtedy lepiej nałożyć jednak tą stybnówkę tutaj, bo ona jakby wzmocni, tak, ten nasz cały dekolt i nie będzie tego obciążenia tak jakby tych momentów tutaj, prawda, przy dekolcie. I wtedy, tylko że tak jak mówię, wtedy mamy całą tutaj taką stebnówkę wokół dekoltu. Jeżeli ktoś tego nie lubi, no to może powiedzmy zaakceptować tak, nie, że coś takiego powstaje, bo wszywałam to naprawdę bardzo cienką nitką, pojedynczą, ale jakieś tam takie lekkie ślady tego przyszycia są i ze względu właśnie na to, że jest dosyć rzadki splot wiskozowy, tak? No i w ten sposób właśnie wyglądają odszycia dekoltu kopertówki. Mam nadzieję, że ta lekcja Wam się naprawdę przyda. I jeżeli Wam się to spodobało, to lajkujcie, komentujcie, zadawajcie nam pytania. No i do następnej lekcji.